Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje audiobook Oddanie się Bogu. Dziełko to przed wielu, wielu laty napisał ojciec Józef Schreibers. Rozdział drugi. Jak dusza prosta zapomina o sobie we wszystkim.
Dusza, która zapomniała o sobie, mieszka w głębokościach Boga. Życie jej w swej prostocie pełne jest cudów, ale wymyka się sprzed oczu tłumu. Dusza oddana czy dusza prosta to jedno. Dusza zupełnie oddana Bogu ma jedno tylko wejrzenie. To wejrzenie utkwione jest w Bogu. Ma jeden tylko ruch. Ten ruch unosi ją we wszystkich czynnościach do Boga, utwierdza w Nim, ale nie zawraca jej do siebie. To nieustanny przypływ do boskiego oceanu, po którym nigdy odpływ nie następuje. Prostota z natury swej wyklucza zastanawianie się. Dusza Bogu oddana nie zastanawia się nad sobą, nie myśli bezustannie o swych dobrych uczynkach, nie pyta siebie, co inni o niej myślą. Nie stara się zająć nikogo swoją osobą, swymi czynami, nawet błędami i uchybieniami. Tu na ziemi taka dusza nie pragnie kochać ani być kochana. Byłby to przecież akt własności, do którego nie ma prawa. Nie potrzebuje ani uznania, ani względów, ani nawet niczyjej życzliwości, bo będąc niczym, nie może o nic się ubiegać. Dusza, która się oddała Jezusowi, gorąco kocha swego boskiego Mistrza. Miłość tę wyraża w najrozmaitszej formie. Ciągle wynajduje nowe sposoby przypodobania się Jezusowi, bo miłość jest przemyślna, lecz równocześnie prosta i nie zwraca się myślą ku sobie. Dusza kocha w czasie smutku, pokus, ciemności, zarówno jak w czasie światła i pociech. Jeżeli Jezus otacza ją nadmiarem swej tkliwości, zanurza w rozkoszy i upaja miłością, dusza przyjmuje te pieszczoty, pozwala tulić się do serca Jezusowego i kołysać w Jego ramionach. Dusza prosta nie pyta nigdy Jezusa o powody takiego lub innego postępowania względem niej. Czyż nie jest jako glina w ręku garncarza? Widzi dobrze, że kształty, jakie Jezus jej nadaje, są dziwne, niezrozumiałe, lecz czyż naczynie może powiedzieć temu, kto je ulepił, czemu mnie takim zrobiłeś?
Taka dusza widzi dobrze, że drogi, którymi ją wiedzie boski przewodnik, są niezbadane. Czyż może udzielać rad wiekuistej mądrości? Idzie spokojnie za jego przewodnictwem, nie rzucając trwożliwych spojrzeń na przyszłość, której nie zna, ani zajmując się przeszłością, która istnieje już tylko w Bogu. Taką duszę jedynie teraźniejszość obchodzi, choć nie pozbawia wcale spokoju. Wie, że na tym padole każda praca, każde zajęcie jest dla niej sposobem spędzenia czasu. Mistrz mógłby obejść się bez niej. Jeżeli żąda, by pracowała dla jego chwały, to dlatego, że chce skrócić jej czas wygnania. Dusza nie robi przeto różnicy między zajęciami, które posłuszeństwo nakłada. Wszystko jest dobre, bo wszystko jest z rozkazu Boga. Czasem służba, której Bóg od niej żąda, jest miła i zgodna z jej upodobaniem. Błogosławi za to Boga i z prostotą przyjmuje ten miły dar, lecz się nie przywiązuje. Czasem praca jest ciężka, wystawia na przykre zajścia, niemiłe stosunki, na upokorzenia i prześladowanie. Dusza, która zapomniała o sobie, nie zważa na to, co ją boli lub upokarza. Nie żyje dla siebie, lecz dla mistrza. Nie spostrzega obelgi, jaką jej wyrządzają, niesławy, jaką ją obrzucają, pogardy, jaką przygniatają. Jakżeż mogłaby to spostrzec ona, której już nie ma? Z niezmąconym spokojem prowadzi dalej dzieło zaczęte dla chwały Bożej. Choćby upaść miała pod ciężarem obowiązku, zgnieciona być miała ciosem obelgi lub prześladowania. Prostota i bezinteresowność duszy zadziwiają często świat, gdzie wszystko jest dwulicowością i egoizmem. Ludzie usiłują nieraz wyzyskać na swoją korzyść tę prawość i prostotę. Zastawiają sidła i starają się podejść dobrą wiarę. Lecz dusza prosta, będąca we własnych oczach niczym, wyzuta z siebie, nie jest drażliwa na te niespodzianki. Nie z nią mają do czynienia, tylko z Bogiem. Nie ją chcą zakłopotać lub uwikłać, lecz samego Boga.
Błogosławieństwo domu. Niech nas błogosławi i strzeże Wszechmogący i Miłosierny Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Najsłodszy Panie Jezu Chryste, Wszechmogący Królu nieba i ziemi, Synu Boga Żywego, Synu Dawida, Jezu Nazareński, dla nas ukrzyżowany, zmiłuj się nad tym domem i strzeż jego mieszkańców. Niech Twoje boskie błogosławieństwo wszędzie nam towarzyszy, Synu Boga Żywego, Synu Dawida, Jezu Nazareński, dla nas ukrzyżowany.
Niech Duch Święty oświeca nasze myśli i serca i niech Jego moc działa przez nas na każdym miejscu. Wszystko, co się znajduje w tym domu, tych, którzy do niego wchodzą i z niego wychodzą, niech błogosławi i osłania od złego błogosławieństwo Trójcy Przenajświętszej, aby się nie zbliżyło do niego żadne nieszczęście. Niech święte imię Jezusa z dziewięcioma chórami aniołów będzie obecne w tym domu, darząc go swoim pokojem. Najświętsza Maryja Panna niechaj go okrywa swoim macierzyńskim płaszczem. Święci Archaniołowie niech go strzegą. Święci Apostołowie niech będą szafarzami jego dostatków. Święci Ewangeliści niechaj go utwierdzają i umacniają. Krzyż Chrystusa niech będzie dachem tego domu. Trzy gwoździe Chrystusa niech będą jego zaporą. Korona Chrystusa niech będzie jego tarczą. Najświętsza rana Jego boskiego serca niech będzie schronieniem dla wszystkich Jego mieszkańców. Jezu, Maryjo, Święty Józefie, wszyscy nasi patronowie i święci aniołowie stróżowie, uproście u Boga w Trójcy Świętej Jedynego, aby zachował ten dom od piorunów, ognia, gradu, powodzi, zgorszenia, niedowiarstwa, herezji i wszelkiego nieszczęścia grożącego duszy lub ciału jego mieszkańców. Niech nam w tym dopomoże Trójca Przenajświętsza, Bóg Ojciec, Bóg Syn i Bóg Duch Święty. Amen. Nawiedź ten dom, Boże, nasz Ojcze, nawiedź ten dom, oddal od niego wszelkie wrogie zasadzki, niech w nim przebywają Twoi święci aniołowie i strzegą nas w pokoju, a Twoje błogosławieństwo niech nam zawsze towarzyszy przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Krwi Chrystusa, jednorodzonego Syna Ojca Przedwiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wcielonego Słowa Bożego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, nowego i wiecznego przymierza, wybaw nas. Krwi Chrystusa, przy konaniu w Ogrójcu spływająca na ziemię, wybaw nas. Krwi Chrystusa, tryskająca przy biczowaniu, wybaw nas. Krwi Chrystusa, brocząca spod cierniowej korony, wybaw nas. Krwi Chrystusa, przelana na krzyżu, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zapłato naszego zbawienia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, bez której nie ma przebaczenia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, która poisz i oczyszczasz duszę w Eucharystii, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zdroju miłosierdzia, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zwyciężająca złe duchy, wybaw nas. Krwi Chrystusa, męstwo męczenników, wybaw nas. Krwi Chrystusa, mocy wyznawców, wybaw nas. Krwi Chrystusa, rodząca dziewicę, wybaw nas. Krwi Chrystusa, ostojo zagrożonych, wybaw nas. Krwi Chrystusa, ochłodo pracujących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, pociecho płaczących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, nadziejo pokutujących, wybaw nas. Krwi Chrystusa, otucho umierających, wybaw nas. Krwi Chrystusa, pokoju i słodyczy serc naszych, wybaw nas. Krwi Chrystusa, zadatku życia wiecznego, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wybawienie dusz z otchłani czyśćcowej, wybaw nas. Krwi Chrystusa, wszelkiej chwały i czci najgodniejsza, wybaw nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją i uczyniłeś nas królestwem Boga naszego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty jednorodzonego Syna swego ustanowiłeś Odkupicielem świata i krwią Jego dałeś się przebłagać. Daj nam, prosimy, godnie czcić zapłatę naszego zbawienia i dzięki niej doznawać obrony od zła doczesnego na ziemi, abyśmy wiekuistym szczęściem radowali się w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.